Siemanko, jestem Ariel, a dzisiaj zabieram Was do miasta podziemnych przygód, do Zabrza. Odwiedzimy kopalnię Guido, sztolnię Królowej Luizy oraz szyb Karnal. Miejsce, gdzie przemysłowa historia regionu ożywa na nowo. Wypijemy piwo trzysta dwadzieścia metrów pod ziemią w najgłębiej położonym pubie w Europie. Przespacerujemy się po rynku w Zabrzu i spróbujemy prawdziwej śląskiej kuchni. Gotowi? No to zaczynamy. Zjeżdżamy trzysta dwadzieścia metrów pod ziemię, aby odkryć najniżej położony pub w Europie. Ale to jest dopiero początek dzisiejszej naszej podziemnej przygody. A dodatkowo gdzie schowam kopertę z kasą, znajdziesz ją? Mówią, że Zabrze to tylko kominy i węgiel. Sprawdzimy dzisiaj, czy pod ziemią kryje się przygoda lepsza niż roller coaster.
Witam Cię serdecznie w imieniu Muzeum Górnictwa Węglowego w Zabrzu.
Witam.
Górniczym pozdrowieniem szczęść Boże!
Szczęść Boże.
Dzisiaj będziemy zjeżdżać na dół na głębokość trzysta dwadzieścia metrów prawdziwą górniczą szolą. Zjeżdżamy właśnie z prędkością cztery metry na sekundę. Ruszamy trzysta dwadzieścia metrów pod ziemię.
Zapowiada się ciekawie.
I zapraszam, siadamy.
Dobra. No i jazda, właśnie zjeżdżamy trzysta dwadzieścia metrów pod ziemię. Witamy w kopalni Guido, miejscu, gdzie historia górnictwa tętni głęboko pod ziemią.
Już jesteśmy na głębokości trzystu dwudziestu metrów, czyli bardzo szybko wysiądziemy sobie na takim dużym podszybiu.
No szybko. Jedna historia, jesteśmy.
No i zaraz rozpoczniemy nasze spotkanie z kopalnią Guido.
Okej. Super. Zapowiada się ciekawie naprawdę. Jak wam się podobają takie materiały, jesteście ciekawi, co się stanie, musicie oglądać do końca. Ja sam jestem ciekawy, więc pff, jestem już podekscytowany.
Zbiornik retencyjny. U góry taśma do załadunku zbiornika, na dole taśma do upuszczania urobku z tego zbiornika.
Mhm.
Pojemność całkowita trzysta ton.
Okej.
Więc no, wydawałoby się, że dużo, ale jeżeli chodzi o dzisiejsze czasy, to ten zbiornik jest maleństwem.
Mm. Te zbiorniki już się wydają ogromne, to więc te nowe, jakie muszą być przeogromne naprawdę, nie? To jest szok, jak to wszystko wygląda.
W jaki sposób ten zbiornik, ten zbiornik funkcjonował? No nie wiem, czy panowie wiecie, ale z kopalni na powierzchni nie wyjeżdża węgiel. Z kopalni na powierzchnię wyjeżdża urobek. Jest to zawsze mieszanina węgla z kamieniem, ponieważ nie ma idealnie czystych pokładów, więc zawsze mamy przerosty kamienne, czy od góry, czy z dołu, czy przez pokład, więc jest to urobek.
Mm.
Dopiero na powierzchni, tak zwanych zakładach przeróbczych, oddzielamy węgiel od kamienia.
Jak prawdziwy górnik. W ogóle to jest taki surowy klimat, nie? Że możecie dotknąć tego wszystkiego, gdzie kiedyś na tym pracowano. Że jesteście naprawdę tak wewnątrz po prostu, <laughs> wewnątrz kopalni jesteście dosłownie.
No słuchajcie, też kopalnia ma swoje własne nazewnictwo.
Mhm.
My na powierzchni chodzimy po drogach, ścieżkach, chodnikach. W tej chwili my wszyscy stoimy na spągu, czyli pod nogami mamy spąg. Tak się nazywa podłoga, chociaż tu na Śląsku się go dozoli. Po prawej i lewej stronie mamy ociosy.
Mhm.
Skąd taka nazwa? No w dziewiętnastym wieku górnicy ręcznymi narzędziami ciosali te chodniki, korytarze, czyli pyrlikiem, żelozkiem, więc nazwa ociosy.
Mhm, mhm.
Nie mamy sufitów, mamy stropy.
Coraz ciemniej, głębiej.
Można powiedzieć w ten sposób, że górnicy czy w dziewiętnastym wieku, czy obecnie w dwudziestym pierwszym wieku są narażeni na wszystkie cztery żywioły, czyli ogień, ziemia, woda i powietrze.
Mm.
I te wszystkie żywioły są potężnym zagrożeniem pod ziemią. Tu już też widzimy węgiel. Jak spojrzymy tutaj przez tą e, obudowę, to tutaj e, ten chodnik jest wydrążony w pokładzie węglowym.
O, faktycznie.
I to są te dwa najstarsze narzędzia górnicze.
Mhm.
To pyrlik, a to żelozko.
Mhm. Okej.
Żelazko, żelozko. Więc te dwa narzędzia towarzyszą górnikom praktycznie od zawsze. I nawet dzisiaj, słuchajcie, te narzędzia są bardzo ważne dla górników, ponieważ skrzyżowanie tych narzędzi, nie, tworzy nam godło herb górnictwa, czyli kuplę górniczą.
Mhm. A no tak.
Na każdym galowym mundurze w obecnych czasach, na każdym sztandarze kopalnianym to godło górnicze musi występować. Jedną z pierwszych lamp.
A właśnie co z tym ptaszkiem? O co chodzi?
Zanim pojawiły się nowoczesne czujniki, życie górników zależało od ptaszków w klatkach. Tak, kanarki były wyjątkowo wrażliwe na metan i tlenki węgla. Gdy milkły lub spadały z żerdzia, górnicy wiedzieli, że muszą natychmiast uciekać.
Kopalnia Guido, kopalnia Królowa Luiza, no i główna kluczowa sztolnia dziedziczna.
Mhm.
Ponad dziesięć kilometrów podziemnych tras, w tym oczywiście trasa wodna, najdłuższa w Europie trasa wodna, łódkami pod ziemią płyniemy tysiąc sto trzydzieści metrów.
Mhm. Mhm.
No mam nadzieję, że dzisiaj jeszcze kawałeczek tej trasy zobaczymy.
Okej.
Tutaj mamy takie miejsce, tu była komora w żaden sposób niezabezpieczona i nastąpił obwał, czyli oberwał się strop.
Okej. Okej.
I tutaj możemy zobaczyć, jak takie oberwanie skał wygląda, więc tutaj mamy no, specjalnie zabezpieczone takie okno, żeby można było taki obwał zobaczyć.
A teraz wsiadamy do podziemnej kolejki. Przed nami podróż labiryntami ciemnych korytarzy prosto pod pierwszy kombajn górniczy. Zaraz przekonacie się sami, jak potężnie wygląda ta maszyna. Robi wrażenie!
Zaraz zobaczymy, jak taki kombajn, taka maszyna właśnie do wydobywania węgla działa na własne oczy, nie? A wy zobaczycie też. Dajcie suba i lajka. Jeżeli wam podobają się takie materiały, to dajcie suba i lajka. Będziemy, będziemy produkować więcej takich materiałów dla was, widzowie.
To one były sercem podziemnego świata. Maszyny wydobywcze stworzone do pracy w ekstremalnych warunkach. Z ogromną siłą wierciły się przez warstwy skał metr po metrze, torując drogę do węgla. Choć bez duszy, miały swój rytm. Rytm kopalni, który wyznaczał codzienność setkom górników. A teraz nadszedł czas na najgłębszy pub w Europie.
Byliśmy do tego najniżej położonego pubu, więc tutaj właśnie szynk, jak widzicie u góry.
Szczęść Boże. Piątek. Syn.
Tak, to, tak wygląda ten najniżej położony pub. Więc tutaj też oczywiście jako przestrzeń imprezowa i tak dalej.
Mhm.
Więc można też albo część tego wynająć, albo całość.
Jak prawdziwy górnik, po pracy mamy piwko, ale my niestety, że musimy iść dalej do pracy. To piwko sobie później spróbujemy, więc zapraszam Was na jakiegoś shortsa z tego nagram, ewentualnie też pokażę w tym materiale, ale później. My już odwiedziliśmy pub, jak sami widzieliście, piwko kupione, a teraz powolutku już wyjeżdżamy z kopalni Guido i jedziemy do kopalni Luiza.
Właśnie weszliśmy już do kopalni Luiza i zaczy...
Królowa Luiza.
Królowa Luiza, tak dokładnie. I zaczynamy naszą podróż po kolejnej kopalni w dniu dzisiejszym.
Już na samym wstępie witają nas ogromne pokłady węgla, czarne złoto Śląska, które miałem okazję samodzielnie wydobywać.
O kurde.
Jest tutaj również sztolnia, której budowę rozpoczęto w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, a zakończono dopiero w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim. To ponad sześć dekad nieprzerwanej pracy pod ziemią. Ciekawostką jest, że w tamtych czasach robotnicy często pracowali przy świetle olejnych lamp w warunkach, które dziś trudno sobie wyobrazić. Na jednej ze ścian wciąż widnieją wyryte inicjały z datą tysiąc osiemset czterdziestego drugiego. Mały znak, który dodaje temu miejscu niezwykłej autentyczności.
Ręcznie trzeba było wiercić otwory. Wiercenie jednego otworu trwało sześć siedem godzin.
Mhm. Okej.
Żeby był sens strzelania, to trzeba było tych otworów oczywiście wywiercić więcej.
Dużo.
Jakie narzędzia? No oczywiście najprostsze, czyli mamy dłuto, mamy pyrlik, czyli ten młotek z dwoma obuchami, no i ręcznie tutaj.
Jakieś dłuto. Pyli. Tak. Mhm. No i twardsze miejsce wybrałem sobie. O, ale... Ja, dziura się zrobi, tak?
No i to tak trwało, żeby taka dziura do głębokości około metra, metr dwadzieścia, więc to naprawdę było bardzo mozolne, bardzo ciężka praca.
<laughs> No tak, nie? O, to nie łatwa praca, nie?
Słuchajcie, no dzisiaj, dzisiaj wystarczy nam piętnaście minut i możemy taki otwór wywiercić.
No tak, taką, taką maszynką.
Uwaga!
Wow, wow.
Jak chcesz, możesz spróbować.
No pewnie, że chcę. <laughs> O Jezu. Ogólnie tutaj już jest troszeczkę chłodniej niż w poprzedniej, której byliśmy. Więc jeżeli tutaj będziecie, to lepiej ubierzcie sobie bluzę, nie? Bo tutaj jednak czuć troszeczkę taką większą wilgotność oraz do tego taki chłodek. Ale jest dalej ciekawie.
Dobra, teraz idziemy na łódeczkę. Na łódki idziemy.
Tak.
Sobie popłyniemy sztolnią. A teraz czeka nas coś naprawdę wyjątkowego. Przepływ łódeczkami przez najdłuższą podziemną trasę wodną w Europie. Właśnie tutaj, w kopalni Luiza. Woda, światło, dźwięk i opowieść tworzą razem niesamowity klimat. Efekty wizualne i akustyczne otaczają nas z każdej strony. Ale tego nie da się do końca opisać. Musicie tu przyjechać i przeżyć to na własnej skórze.
Dobra, my już właśnie za chwileczkę wchodzimy na e, szyb Karnal, ale zanim tam wejdziemy, jeszcze idziemy zobaczyć, w sumie dwie, dwie atrakcje zobaczymy. E, łaźnię łańcuszkową oraz maszynę parową, więc nie uciekajcie i lecimy. Ogólnie tutaj są właśnie takie szatnie łańcuszkowe, one się nazywają dlatego, że ponieważ górnicy podwieszali swoje, swoje rzeczy i podciągali je do góry, żeby jakieś robaki, różne rzeczy, jak dobrze pamiętam, nie zalęgły się w ich rzeczach. Tutaj macie opuszczone, wieszacie sobie swoje rzeczy, o, ja nawet to mogę tak opuścić, wieszacie swoje rzeczy, po, po zmianie już rozebrani i podciągacie do góry, o. Bo to się wieszało dlatego, ponieważ jak dobrze zapamiętałem, żeby jakieś robactwo czy Jakieś takie rzeczy.
Przede wszystkim jak gdyby to było zamknięte w szafeczkach, no to wilgotne ubranie, mokro, mokre to by zgniło, spleśniało.
No. Właśnie, wilgoć, no, no. Tak, dokładnie, no, no, no.
A tutaj była wentylacja pod stro-, pod sufitem, e, przewiew powietrza i te ubrania na drugi dzień były suche, więc spokojnie można było sobie je znowu ponownie ubrać.
Mm. Dokładnie, no. Mm.
Więc taki system nawet dzisiaj jest stosowany, e, na kopalniach.
Dokładnie, no. Teraz czas na pokazanie tego giganta. To serce dawnej kopalni. Maszyna parowa, wyciągowa. Nie przewozi już ludzi ani węgla, ale wciąż robi ogromne wrażenie. Kiedyś każdy jej obrót decydował o życiu pod ziemią. Na mnie teraz robi to wrażenie, a sobie pomyślcie, jak w tamtych latach to musiało robić wrażenie na ludziach, którzy pracowali w kopalni. Ta maszyna, która, którą widzieliśmy przed chwileczką w środku, napędza właśnie te dwa duże koła, które napędzają ruch w kopalni, w której przed chwileczką byliśmy. Już właśnie jesteśmy na schodach, które prowadzą nas na sam szczyt szybu Karnal. Szyb Karnal to serce dawnej kopalni. Stara winda, sygnalizacyjna linka i telefon z epoki przypominają o czasach, gdy zjazd pod ziemię był codzienną rutyną, ale nieustannym wyzwaniem. Dziś z góry rozciąga się widok, który kiedyś dostępny był tylko nielicznym operatorom i dyspozytorom czuwającym nad bezpieczeństwem całej załogi. Wchodzę właśnie na rynek, który nie robi takiego wrażenia jak podziemia. Zresztą sami zobaczcie. Rynek w Zabrzu. W sumie nic specjalnego. Stare kamienice i ławeczki. Może po prostu tak ma być. Jedno jest pewne, warto się tu zatrzymać choć na chwilę. Po ciężkim dniu w kopalni idziemy zjeść w klimatyczne miejsce. Ciekawe, czy będzie jedzenie dobre. Kolejne śląskie miasteczko, więc kolejny raz spróbuję rolady z kluskami śląskimi i zobaczymy, gdzie lepsze. Dodatkowo wziąłem jeszcze sobie żur, bo gdzieś widziałem jakieś takie reklamy tutaj, w sensie reklamy, nie, ale coś takiego widziałem i jestem ciekawy, jak to smakuje. Czy to będzie właśnie taki, taki typowy żur, czy troszeczkę inny. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Przyszedł żur, pachnie ładnie, chyba bardziej kwaśnie jest. Tutaj też taki o, chips z bekonu, ładnie, ciekawie. O, chyba jakiś taki ziemniaczek albo kluska. Mocno chrzanowy, albo mi się tak wydaje. Ale pyszny, jest bardziej taki kwaśny, bardziej chrzanowy. No jest bardziej taki kwaśny, no. Ale dobry, no. Jeszcze jajeczko do tego. Taki troszeczkę jak nasz żurek, taki staropolski. Bardziej kwaśny, smakuje mi. Przyszła wołowa rolada z kluskami śląskimi i z modrą kapustą. Tutaj ogólnie od poprzedniego to ta rolada jest większa. Dobra, patrzymy, też się roz, rozpada, no to jest właśnie duży plus. O Jezu, jak ona nafaszerowana, nie wiem, czy widzicie, ale zobaczcie, ile jest farszu tutaj w ogóle. Ale dobre jest. Mm, nawet nie wiem, czy lepsze niż ostatnio. Mm, naprawdę jest bardzo pyszne. Zobaczymy kluski, też są bardzo dobre. Rolada jest pyszna, ta się troszeczkę różni od takiego zraza, którego ja zazwyczaj znam. No tutaj jest troszeczkę inaczej, ale jest naprawdę bardzo dobra. Brzuszki najedzone. Smakowało mi ładnie, fajnie. A teraz jedziemy schować kopertę, więc chodźcie. Za mną jest wieża ciśnień, ja trzymam kopertę w rękach i gdzieś ją schowam tutaj. Mam kopertę i do środkowej rury ją chowam. Nikt nie widział, więc jak ją znajdziesz, to wygrasz dodatkową stówkę. Warto.
Bardzo intensywny, ale ekscytujący dzień. Naprawdę pełen wrażeń, zwłaszcza w kopalniach. Jeżeli będziecie mieli okazję tutaj przyjechać, nie zastanawiajcie się dwa razy, naprawdę warto.
Siemanko! Jest tutaj właśnie z kopalni Guido nasze testowe piweczko.
I otwieramy, tak?
Zobaczymy, jak smakuje. Złoty napój na z pianą na dwa palce.
Zdrowie.
Lekka goryczka, no. Ale przyjemnie.
Zdecydowanie.
Mm.
Ale jest bardzo, bardzo lekkie to piwo, jakby nie patrzeć.
Tak, no. Za robotę na kopalni. <laughs> Benz.